Jesteśmy na Akademii Wojsk Lądowych, pierwsza konferencja poświęcona grom wojennym. Czy to dobry pomysł, żeby organizować takie wydarzenia? No i jak ocenia Pani wykonanie?
Jest to pomysł konieczny. Um, właściwie wszystkie kraje NATO i Unii Europejskiej mają już takie wydarzenia. My to wewnętrznie nazwaliśmy zgrupowaniem. Chodzi o to, żeby zebrać ekspertów um, i zrobić przekrój tego, co już mamy, to, co jest potrzebne, e, tam, gdzie teraz dzieją się innowacje i co można wdrożyć. Um, bez takiego centralnego wydarzenia bardzo trudno jest mieć e, progres. Także jest to konieczne. Mam nadzieję, że to wydarzenie również wróci corocznie. Byłby to idealny scenariusz, dlatego że organizatorzy wykonali kawał dobrej roboty. Także podziwiam.
Czyli to wydarzenie jest potrzebne do, też do tego, żeby wymieniać się doświadczeniami, tworzyć jakieś wspólne projekty.
Tak, właśnie mieliśmy panel o tym, jak wargaming wpływa na praktykę. Czyli chcemy mieć nie tylko gry wojenne dlatego, żeby je rozwijać, ale naszym głównym celem jest poprawa istniejących praktyk. Więc jedynym sposobem na zrobienie tego jest wymiana istniejących wniosków, obserwacji, różnych formatów gier wojennych, także eksperymentów, które prowadzimy nie tylko w Rand Europe, ale też w innych instytucjach. I tak jak pan mówi, możemy osiągnąć dwie rzeczy w ten sposób. Raz, możemy zainspirować grono ekspertów do tego, żeby to powtarzać. Dwa, możemy wspólnie działać, co oczywiście oznacza, że działamy lepiej.
Gry wojenne to metoda, żeby udoskonalać y, niskim kosztem y, metody i współpracę?
Po pierwsze, są niektóre scenariusze, których em, nie możemy rozgrywać. Em, I tutaj można mówić nie tylko o oszczędzaniu kosztów względem e, właściwych manewrów, ale także podnoszeniu tematów, które w inny sposób nie są możliwe do rozpoznania.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.